Dlaczego uważam, że SkyCash to najlepsza aplikacja mobilna w Polsce? Bo widzimy, ilu osobom ułatwia codzienne życie.
Na każdym kroku, podczas porannego parkowania, w drodze na spotkanie lub do pracy. SkyCash pozwala też uniknąć kolejek w podróży, a nawet dzięki automatycznym płatnościom omijać korki na autostradzie. Nasza aplikacja ma ponad 3 miliony użytkowników. Każdego dnia wykonują 100 tysięcy transakcji.
Sami na co dzień używamy SkyCasha i chcemy, by nasza aplikacja była jeszcze lepsza. Dlatego wystartowaliśmy z emisją akcji SkyCash. Teraz możesz wziąć udział w rozwoju płatności mobilnych z największym podmiotem na rynku.
Zebrane środki pozwolą nam szybciej wykorzystać nowe technologie w aplikacji, takie jak obsługa głosu i gestów. Sięgniemy po sztuczną inteligencję, dzięki której przyczynimy się do rewolucji Smart City i dalej będziemy tworzyć historię płatności mobilnych w Polsce. Chcemy, żebyś i Ty był jej częścią.
Jak kupić akcję? Nic prostszego. Jak zwykle wygodnie w aplikacji. Dołącz do nas, zostań współwłaścicielem SkyCash.
Zainwestuj w największą polską aplikację płatniczą.